Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o współistnieniu cukrzycy z chorobami tarczycy. Choroby tarczycy są jednym z najczęściej, są jednym z najczęstszych schorzeń współistniejących z cukrzycą. To najczęściej dotyczy osób z cukrzycą typu pierwszego, z cukrzycą LADA. Dlatego bardzo ważne jest, żeby wczesne wykrycie dysfunkcji tarczycy na pewno wpływa na lepsze wyrównanie cukrzycy i odwrotnie. Właśnie współistnienie cukrzycy i tarczycy i chorób tarczycy zwiększa ryzyko powikłań sercowo-naczyniowych, które w konsekwencji prowadzą do śmierci. Dlatego mając, lecząc pacjenta z cukrzycą, należy zdecydowanie też dbać o wyrównanie, cukrzy-, wyrównanie czynności tarczycy. Choroby tarczycy na pewno przyczyniają się do wystąpienia cukrzycy i odwrotnie. Wiemy, że w niedoczynności tarczycy u pacjentów z chorobą Hashimoto jest zdecydowanie większe ryzyko rozwoju cukrzycy. To są schorzenia, bo to są schorzenia autoimmunologiczne. Pacjenci z cukrzycą typu pierwszego są bardziej narażeni na wystąpienie choroby Hashimoto w porównaniu do populacji ogólnej. Tutaj u pacjentów z cukrzycą typu pierwszego choroba Hashimoto występuje nawet u trzydziestu procent pacjentów. Funkcja tarczycy wpływa na metabolizm glukozy, wpływa na glikemię. W niedoczynności tarczycy dochodzi do zmniejszenia wątrobowej produkcji glukozy, zmniejszenia syntezy glikogenu w wątrobie, ale tak, i także słabszej utylizacji glukozy na obwodzie. Natomiast warte podkreślenia jest, że tutaj jest też w niedoczynności tarczycy jest zwiększone ryzyko hipoglikemii wynikające z tego, że klirens insuliny jest zmniejszony, insulina nie jest tak szybko wydalana i czas jej działania jest dłuższy, co może związać się z ryzykiem, zwiększonym ryzykiem hipoglikemii u pacjentów z niedoczynnością tarczycy. Nie zawsze te mechanizmy, które wpływają na wzrost glikemii we krwi, powodują, są w stanie zdekompensować to, że insulina jest zachowywana, nie jest, nie jest wydalana. Glukoza w niedoczynności tarczycy jest zmniejszony wychwyt, jest mniejsza utylizacja, natomiast jest też zmniejszona synteza glikogenu, czyli wydawałoby się, że ta glukoza na obwodzie jest, ale równocześnie podawana insulina, insulina jest mniej wydalana, z ner-, wolniej wydalana z nerkami, w związku z czym to ryzyko hipoglikemii jest większe, bo działa dłużej.
W przypadku nadczynności tarczycy mamy tendencję do hipoglikemii, jest duży wzrost zapotrzebowania na insulinę, mamy nasiloną hipolizę i to zwiększa ryzyko kwasicy ketonowej. Często pomyślmy, że jedną z przyczyn kwasicy ketonowej, po wykluczeniu wszystkich innych przyczyn, jest właśnie tyreotoksykoza. Pacjenci z nadczynnością tarczycy, z niewyrównaną czynnością tarczycy, z nadczynnością tarczycy wymagają zwiększonych dawek leków hipoglikemizujących, zwiększonych dawek insuliny. Równocześnie należy pamiętać, że po wyrównaniu cukrzycy, to wszystko jest ściśle powiązane, po wyrównaniu czynności tarczycy te, te wyższe dawki leków hipoglikemizujących musimy zmniejszyć. Pamiętajmy, że niewyrównanie tarczycy, niewyrównana funkcja tarczycy wiąże się z występowaniem niewyrównania cukrzycy. Jest to takie błędne koło. Pacjenci z insulinoopornością, warto też tym pacjentom z tym brzuchem, z taką charakterystycznym gromadzeniem tkanki tłuszczowej w, powyżej pępka, to po prostu nie tylko przyczyną jest insulinooporność, ale właśnie także niewyrównana funkcja tarczycy. To gromadzenie tkanki tłuszczowej jest, nasila z kolei insulinooporność, czyli warto u pacjentów z nadwagą, u pacjentów ze stanem przedcukrzycowym wykonać kontrolne oznaczenie T S H, żeby wykluczyć chorobę tarczycy. Bo tylko, w, w, tylko po prostu dobre leczenie obu tych schorzeń rokuje temu, że zapobiegniemy wystąpieniu powikłań. Na pewno u pacjentów z cukrzycą należy pomyśleć, że o schorzeniach współistniejących w postaci niedoczynności czy nadczynności tarczycy, dlatego konieczne jest wykonanie tych badań. Warto to tylko diagnozować, niekoniecznie nie jesteśmy w stanie unikać. Ważne, żeby pamiętać, że przyczyną niewyrównanej cukrzycy, przyczyną, jeżeli wykluczymy inne, inne, inne po prostu inne przyczyny, jak efekt brzasku czy efekt odbicia, przyczyną występujących hipoglikemii u, pa-, u pacjentów może być niewyrównana funkcja tarczycy. To jest ściśle z sobą skorelowane, powiązane i należy o tym, należy o tym w naszym postępowaniu lekarskim pamiętać. Bardzo często pacjentki przychodzą i mówią: pani doktor, ja mam taki duży brzuch, bo ja mam, bo ja mam chorobę Hashimoto. Owszem, ale ta pacjentka z nadwagą w ogóle się nie rusza, nie, nie ma dobrych nawyków, więc nie tłumaczymy, te, nie, nie tłumaczymy się, że mamy niedoczynność tarczycy, tylko działamy, żeby przełamać insulinooporność. Niewyrównana tarczyca to niewyrównana cukrzyca. Niewyrównana cukrzyca dekompensuje tarczycę, dlatego trzeba te schorzenia łączyć, dlatego trzeba je skutecznie leczyć od samego początku. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zapraszam do słuchania, oglądania i komentowania. I cieszcie się życiem.